Cześć, witaj na kanale Wakacyjny Klocek i w tym odcinku poskładamy sobie pocztówkę z Nowego Jorku. Pudełko już otworzyłem, zobaczymy, co my tu mamy. Klocki, klocki, naklejki, naklejki i instrukcja. Dobra, to za chwileczkę widzimy się ze zbudowaną pocztówką. Tak wygląda pocztówka po złożeniu klocków z woreczka numer 1, a teraz będziemy robić numerek 2. Po złożeniu pocztówka wygląda całkiem ciekawie. Mamy Empire State Building, mamy One World Trade Center, mamy Statuę Wolności, most brookliński z flagą, tu jakąś chmurkę, tutaj miniaturową taksówkę chyba, miniaturowy stateczek, jakaś roślinność i oczywiście napis w formie naklejki Nowy Jork. Ja na pewno będę chciał zbierać wszystkie zestawy z tej serii, wszystkie pocztówki chciałbym sobie skolekcjonować, bo myślę, że będzie całkiem przyjemnie wyglądało na półce. Jeśli chodzi o części zapasowe, to zostało tego tyle. I w tym odcinku to też <laughs> tyle. Także zapraszam do kolejnych odcinków. Dzięki za uwagę. Cześć!